Inicjuje, pomaga, wspiera, ale to tylko dzięki waszemu zaangażowaniu, zaangażowaniu, waszemu sercu to może być dobrze zrobione. I za to wam serdecznie, serdecznie dziękuję. Dziękuję za wasze świadectwo, za waszą determinację, za wasz upór w tym, co robicie. Nie zmieniajcie się, bądźcie dalej wspaniałymi prudniczanami. Wszystkiego dobrego.
Ja chciałabym tylko powiedzieć, że do wszystkiego potrzebne są pieniądze i po to, i po to my tu jesteśmy i chcemy wspierać wszystkie inicjatywy dobrych ludzi. Dziękuję bardzo.
Bez Banku Spółdzielczego nie spotkalibyśmy się tu dzisiaj, nie byłoby po prostu powodu. A tak ten powód wymyślił pan Marek Karp. Pięknie podjęła inicjatywę Stowarzyszenie Przyjaciół Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Prudniku z panią prezes Reginą Sieradzką. I oto już dziesięć lat możemy nacieszyć się. dwanaście, tak. To jest dwa tysiące jedenasty rzeczywiście. Tutaj ta pandemia to i luki w pamięci są. E, wiele pięknych prudnickich Dian przybyło tutaj dzisiaj. Widzimy piękne panie, nieco mniej pięknych, ale równie sympatycznych panów. E, będziemy świętować, będziemy się radować. Czasy pandemii, miejmy nadzieję, że już bezpowrotnie za nami, ale nieszczęścia mają to do siebie, że lubią przychodzić parami. Obecnie pamiętajmy o tym, co dzieje się na Ukrainie. Winni jesteśmy naszym braciom z Ukrainy wsparcie, ale musimy również nie zapominać o tym, że powinniśmy właśnie teraz z jednej strony zbliżać nasze narody, ale z drugiej strony tworzyć nowe otwarcie historyczne, żeby nie zapominać o tej ofierze, którą tam ponieśli nasi przodkowie na Kresach Wschodnich. Pamiętamy sto tysięcy Polaków, około, być może więcej, poległo, wymordowanych przez ukraińskich nacjonalistów. I dzisiaj winni jesteśmy jako władze samorządowe, a bardziej władze państwowe, tego, by tą pamięć jednak przywoływać, by tą historię na nowo pisać, taką, jaka była rzeczywiście. I temu służy spotkanie, które odbywa się równolegle do dzisiejszego z państwem, czyli w Niemysłowicach. Piękny zjazd Puźniczan i, e, e, Puźniczan i Nowosiółczan, e, około stu pięćdziesięciu uczestników. Będą spisywane kolejne, kolejne wspomnienia. Mamy nadzieję, że uda się je uwiecznić również w następnej publikacji Powiatu Prudnickiego o losach kresowiaków przybyłych na ziemię prudnicką, ale te pewnie teraz już nie tylko po drugiej wojnie światowej. Życzę Miłej zabawy. Jestem dumny, że powiat prudnicki również wsparł jako współorganizator to dzisiejsze piękne wydarzenie, którego dziękuję, za które dziękuję i gratuluję głównym organizatorom, szczególnie w osobie pani prezes Reginy Sieradzy. Dziękuję bardzo. I tam jeszcze niepozornie, jak mówiłem, pan Marek Karp, Prudnicki, Prudnicki. O, tak jest. Dobre określenie. Myślę, że wyryjemy je na kartach historii Prudnika. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, z, z nadzieją, że będę wyryty, to teraz takie organizacyjne parę, parę informacji. Taka sprawa, że tam po drugiej stronie altany jest promocja takiego wydawnictwa, wydawnictwa Prudnicka Diana, które jednocześnie jest okazją do pomocy Ukrainie. Tutaj wspomniany jest tam puszeczka, grosik, kiedy losowanie i tak dalej.
To właśnie to jest ten moment. To jest ten moment, który uwiecznia to.
No i jeszcze jedna, jedna sprawa, że do dzieci, oni tu gdzieś się już kręcą. Kochane dzieciaki, gdzieś tu w parku, między drzewami, tam i trzeba ją odnaleźć. I po jej, po jej odnalezieniu potem zgłosić się tutaj i potem pod Dianę. Tak, no i to, to by było w tym momencie tyle.
Pięknie. Dzięki.
Dobrze. Super.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Piękne. O, dzięki.
I to z moim sercem.
A skąd państwo są?
Wysłać to zdjęcie?
Prudnika?
Ale ja muszę mieć twój...
Bo miło mi. Dzięki, wow, widać, że nie Polka, wow. Pani odważna.
W Kanadzie się spotkaliśmy, jak się uczyliśmy po angielsku.
Brawo. Jak się
Działamy, tak jest.
Działacie bardzo dobrze.
Zaraz, czekaj, puść, puść to.
Bardzo dobrze.
Dzień dobry.
Bardzo dobry. Bardzo dobrze, znakomicie.
Puść to, czekaj, puść to. Ten sznur, sznurek musi pójść z tej strony. O, dobra.
Zresztą ja, zresztą ja to mogę trzymać.
Trochę po... Tak, trochę poprawimy, bo wylosowałem dwa.
No, takie same.
Fr tak, fraszka ta, która była, ale najpierw była ta fraszka z tym, yy, z tym, z tym, se, tak, z temu seksownemu trudno z seksem się zmagać, kiedy nie ma na co stawać.
Seksem. No.
To niski? Seksowny, czy? Że musi wyżej, czy?
Nie na co, kiedy...
Kiedy nie ma na co stawać.
A na co, na co, czy...
Na co? Nie, kiedy nie ma co stawać. A, trochę za, za, za wolno zatrybiłem.
A tak, pan, pan Wojtek się aby uśmiecha z
Źle, źle przeczytałem.
No, no.
I ma, Marycha, mówią o niej Marycha, jak się tak lekko wzdycha.
A, jak, jak trafiło, jak trafiło.
Nie? Ty, ty od razu, tak. I w, a, ale, też, ale też było na pychę, że rozpycha i dopieka wpycha i, i flirciara. Łóżko tu i tam, skąd ja tyle dzieci mam. I to jedno, które było?
Tu jeszcze są takie różne.
O, Roman, tak. Na Viagrę już kobiecie nie dogadza, chociaż Viagrą się odmładza. <laughs> Tak.
A co?
A znacie ten kawał, jak rozmawiają ze sobą dwa penisy i mówią, słuchajcie, jutro mają wycofać Viagrę ze, z apteką. Mówi, no to leżymy. <laughs> No i Roman, Roma, romansowym, romansowe lubił sztuczki, dostał kopa dla nauczki.
To się należy do, do, do pracy.
No i pięknie właśnie, słuchajcie, a to jest jakiś kon- część konkursu, czy co to jest takiego?
Nie, to, nie, to, to takie, takie flaszki.
Fraszki.
Ja ich nie opublikowałam, bo, bo nie miałam możliwości opublikować. W gazecie były tylko opublikowane.
To, to, to ja, ja, ja to tak rzeczywiście po tym starym duchu to ta Marycha i seksowny zostawię, a resztę zostawię dla kogoś, kto sobie wylosuje swoje.
Seksownego.
Pierwsze wyszło, pierwsze moje.
A tam jeszcze są pani Matkowskiej.
Tak, tak. To tu sobie proszę powybierać, pani Matkowska, ja idę rozdawać.
Okej. Na chód. Na chód. Chodził prosto, nawet szybko, upadł nisko. <laughs> Dzięki. Dzięki. Idę, po, idę muzykę ponagrywać teraz.
No, no, tak, żeby było co posie... Niech to będzie wesoło, o.
No jest, ale to jest wesoły dzień, tak?
Nie wiem, na ile tam będzie.
Aha.
Będzie jeszcze i poezja.
No to, to, ta... To, o, a to może przecież pani tutaj usiądzie. Z, po, z poetami, z pisarzami. Będzie wam raźniej przecież. Dobry.
Dobra, to, to otwarcie będzie od której?
Ale co?
No, twoja wystawa.
Wystawy? Bo ona jest tam cały czas, jest pustość pilnuje.
Tak, tylko za
W każdej chwili, tak, tak.
do której godziny?
No, do dziewiętnastej. Bardzo dziękuję, także zapraszam. Ja mogę też podejść. Tutaj będzie wam na pewno lepiej usiąść, porozmawiać. Czy nie?
Francja elegancja.
Jakbyście zgłodniały, to... Tam sobie włączę nagrywanie, zaraz przyjdę po truskawkę.
Dobry, to już parę dobrych lat się nie widzieliśmy. Jesteśmy, tak, tak, jesteśmy. W autokarze. E, możemy, będziemy grali tutaj w altanie, czy przed altaną, czy gdzie? To będzie dzień dobry, Rafał Magros, dzień dobry. E, myślę, że tak. Ja nie liczyłem jeszcze, ale dobrze. My będziemy grali tu w altanie, czy przed altaną? Przed. No, same do obiadu. My sobie poukładamy, to nie jest problem. Dobrze, to ja może gdzieś tam przyprowadzę zespół i tam gdzieś jakieś te wszystkie nasze futerały sobie zostawimy. My sobie poradzimy z futerkami. Tak, ja tylko pana Mariusza tak szukam, tam jest, dobra. Żeby się z nim umówiłem. Tak, tak. Jeszcze, tak, tak. Jest w Wilnie. Jeszcze teraz gra w Opolu.
Można, czy to nie jest ten moment? Bo czasami się klaszcze nie w tym momencie, co trzeba, no i wszyscy mówią, że to nie ten moment, dlatego przy muzyce klasycznej każdy się boi klaskać. A, okej. <laughs> To już wiem. Proszę Państwa, klaszczemy, nie boimy się.
Proszę Państwa, dzieci znalazły Dianę, ale to teraz dzieciaki, słuchajcie, to musicie chwileczkę zaczekać. Jak skończy się grać zespół, to będziemy działać dalej.
E, cieszę się, że mieszkańcy Prudnika tak licznie odwiedzili nasz Prudnicki Park. Diana, Altana, to wszystko jest cieniem w stosunku do tego, co nas otacza, czyli tej przyrody pięknej, tych drzew. Kawałek dalej jest ruchliwe miasto, a tutaj można pokontemplować, można być z jedyną osobą, która nas rozumie, ze samym sobą. Więc zapraszamy do Prudnika, odwiedzajcie Prudnicki Park, a dzisiaj w sposób wyjątkowy święto Diany, czyli bogini lasu i łowów.
Dziękuję. Fajnie.
Piękna inicjatywa Stowarzyszenia Przyjaciół Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Prudniku. Przed dwunastu laty oddany z inicjatywy Marka Karpa posąg Prudnickiej Diany, wsparty wówczas ogromną dotacją finansową Banku Spółdzielczego w Prudniku. A dziś oto po trudnych czasach pandemii taki oto piękny piknik na placu imienia Frenklów w Prudniku, piękny koncert kwartetu skrzypcowego. Mamy moc innych atrakcji. Powiat prudnicki również włącza się organizacyjnie w tą uroczystość, w tą miłą chwilę dla mieszkańców Prudnika. Serdecznie zapraszamy, nie możemy się Was doczekać i witamy tych, którzy przybyli.
Dziękujemy. Jak samopoczucie u panów?
Proszę?
Jak samopoczucie u panów? Nagram.
Samopoczucie bardzo dobre.
Tak? Bardzo dobrze.
Zaraz, to może z kimś.
Proszę? No to z kim?
Może z...
To proszę.
solo nie będzie mi pan zdjęcie robił. To jak to będzie?
Ale to nie jest zdjęcie.
Ale to zdjęcie połączone z obrazem, to można coś powiedzieć. To się nagra i jedno, i drugie.
A no pani dyrektor może coś powie, ma prawo.
Jak się pan bawi?
Jak ja się bawię? No zgodnie z, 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 no, z pogodą, bo się ma poprawić. O piętnastej ma być słońce.
No to czekamy na słońce, ale będziemy jeszcze dłużej. Do zachodu.
I bardzo, i bardzo dziękuję. Piękny materiał.
Myszko nie.
No nie, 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 to jest, to jest wszystko pięknie. Właśnie, o, Diana, kiedy będziemy strzelać?
A ja nie wiem.
<laughs> A do kogo?
Do, nie wiem do kogo, nie?
<laughs> Pięknie. Dzięki.
Wyjazd za darmo, tylko mają zniżki tam na hotel, na, na jakieś.
Luba, pamiętasz, jak robi, robiliśmy?
O, mój kolega.
Proszę bardzo. Piękne gwiazdy. Pięknie, pięknie, piękne gwiazdy muszą być nagrane tutaj. Uśmiech sto pięćdziesiąt, jest cudownie, cudownie. Kronikę filmową zaczynam robić. Tańczymy? Była, była impreza, nie? To grali właśnie. No.
Dostaną.
Pani profesor, wszystko dobrze?
Zmęczone?
Tak.
Wszystko dobrze? Udane wszystko?
Wszystko dobrze, tylko...
Panie hrabio, zadowoleni jesteście? Wszystko? Dobrze. Tak jest. No pięknie.
Robiliście zdjęcia z tą panią pod gwiazdą.
Ale już dałam mu czekoladę?
Ty będzie się poprawiał.
Wiesz, kronika filmowa, nie?
Tu jestem, e.
Widzę, widzę! Jesteś, ty, ty się wszędzie wbijesz.
Co? Może tak.
Chodź, wywiad zrobisz. Chodź, chodź, chodź. Powiedz, powiedz, e, powiedz jak w ogóle...
Witam serdecznie.
Witamy serdecznie.
A.
E, tutaj, tu patrzymy. I teraz e, kilka zdań o tym, jak się pan dzisiaj czuje i jutro jak się będzie czuł.
Ja się dobrze czuję.
Całe życie.
Tak.
No i to jest wzór do naśladowania.
Jestem, pomagam tutaj. O, mówiłem pani dzisiaj, że przyjdę tutaj. Tak, w rynku. Pani nie była w rynku? Nie?
A, <laughs> nie to chyba.
To, to, no. Czego? No tak.
Z filmików, no tak. Dziękuję. <laughs> Dzięki.
Dzień dobry, pani doktor.
<laughs>
Ja mówię, mówię tam do pana.
Co macie dobrego?
Dobry, mamy tutaj koreczki, mamy babeczki ze śledzikiem, proszę bardzo.
Uuu. Jo. Uuu. Wow. Ja, ja kręcę na razie. A z jakiej jesteście szkoły?
My od gminy.
A, to ja zaraz spróbuję, tylko skręcę, dobra?
Dobrze.
Dzięki. Wow. Może żeby nie kręcić przy jedzeniu, nie? Ale... Czekaj, czekaj.
Dobry. Dobry. Kalendarium jest. No, nie, nie na żywo. Ja to potem zmontuję, wiesz sobie. Nie, nie. Zgadamy się jeszcze, żeby się pokręcić, ale no, Smacznego, smaczne?
Dziękujemy.
Smaczne?
Smaczne, smaczne.
Bardzo. <laughs>
Nie, nie lubi Spidermana.
Dobra, zrywam.
Wilka. Ja mogę pokazać ostatnio
Mieszkańcy nas bardzo mocno wspierają w tych naszych działaniach. To, to dzięki nim jesteśmy w stanie z tego parku wywieźć drzewo, e, po, początkowo wykosić nawet, nawet ten park, przygotować.
W ogóle cały ten wolontariat wiejski jest bardzo taki duży.
Bardzo, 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 bardzo dziękuję.
Tak. Oni są zorientowani, bo jak ja rozmawiałem z tym rolnikiem w parku, to on wiedział, na czym polega tutaj ta organizacja parku, problemy parku, co wyciąć.
Tak, tak. Zresztą tak, tak małej wsi ci ludzie czują się e, tacy ważniejsi i, i dowartościowani, bo
Związani.
Aż pięknie.
Art Deco.
Jeszcze idę ten pokazać tę makietę.
pa, pałac był zamknięty.
Ja myślałam, że nas.
Dosłownie był zamknięty i nawet teraz
No was przecież też, oczywiście, no ja.
Art Nouveau, Art Deco.
pałac.
Bo tam jak Sabina
Dystans, dys, dystans, to dystans.
będziemy, będziemy upowszechniać wasze myśli.
Trzymajcie kciuki przede wszystkim.
No ale na przykład ten wystawa z tymi dinoskoczkami, bardzo fajna.
W dalszym ciągu mamy tą jeszcze jedną rzeźbę i pan, pan Kędziora, artysta z Częstochowy, zostawił nam jedną rzeźbę balansującą. Zostawił nas na, na stałe, bo wpisał nas w szlak rzeźb balansujących Jerzego Kędziory. Jesteśmy jednym z elementów wielkiego szlaku.
Pałac Rozkochów. Od, można się w nim rozkochać pewnie.
No jak nasza reklama brzmi, rozkochaj się w Rozkochowie.
No tak.
Także tak, rozkochujemy się w pałacu w Rozkochowie.
<laughs>
Niesamowity pałac. E, e, niesamowity pałac, no dzisiaj niestety leżący w powiecie krapkowickim, ale jego historia związana jest przede wszystkim z powiecie, z powiatem prudnickim.
Prudnickim.
To w pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy e, nastąpiła zmiana administracyjna, Rozkochów wszedł w skład administracyjny Krapkowic.
Mhm.
Ale do pięćdziesiątego szóstego roku był w posiadaniu i na terenie powiatu prudnickiego.
I w jakim on jest teraz stanie? Jak tam się y, to dzieje? Co się z nim dzieje?
Jego, jego stan doskonale widać na naszym banerze. Jest to, no może z jednej strony można powiedzieć, że jest w stanie ruiny, ale jest w stanie poważnego zniszczenia, że tak powiem.
Ma, ale ma was.
Co ma?
Ma was.
Ma nas, ma nas, ma nas.
Pasjonatów, którzy troszczą się o to, żeby, żeby, żeby...
Yy,
No bo ten w, w Łące Prudnickiej nie ma nikogo.
no właśnie, to, oczywiście bardzo cierpimy z tego powodu, że Pałac w Rozkochowie nie jest w Łące Prudnickiej, bo z pewnością by miał dużo większe szanse aniżeli dzisiejsza Łąka.
A jaka jest historia w ogóle tego, tego zamku? Kto, kto go postawił i jak on się zna?
No, historia, historia jest dosyć długa tego pałacu. Pałac był budowany w wielu etapach. Jego początki sięgają szesnastego wieku. Na naszym banerze można zobaczyć, nie, nie można zobaczyć, ale jego właścicielami było wiele różnych śląskich rodów. Ostatnimi właścicielami to był ród, którego herb jest również i herbem naszego, naszej fundacji. To jest ród Zertosów, niemieckiej szlachty ziemskiej, ale byli też i inni.
Mhm.
Byli Piklerowie, byli Harachowie, to ród śląski, ale przede wszystkim postrzegany z punktu widzenia czeskiego. To Harrachov był y, miejscowością, czy wsią słynącą dzisiaj ze skoczni narciarskiej, y, we władaniu y, jednych z właścicieli właśnie pałacu y, w Rozkochowie.
A.
To
Ile tam się mieści po, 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 komnat? To są nie komnaty, tylko to są chyba...
na jednym z opracowań, które mam z lat pięćdziesiątych jest opisane, że posiadamy sto pomieszczeń.
Aha, wow.
Dlatego często go nazywamy pałacem stu pokoi.
Stu pokojów, no. To po prostu potężnie wygląda.
No.
I czy jakieś są w okolicach jeszcze stajnie, jakieś inne gospodarcze budynki, czy to na pewno?
Zertosowie to, tak jak powiedziałem, to przede wszystkim szlachta ziemska. To oni posiadali wiele majątków, wiele pól uprawnych.
A.
W oparciu o te majątki gromadzili swoje, swoje dobra. Zertosowie mieli dwa pałace blisko siebie. To był pałac w Rozkochowie, mniej znany, oraz ten bardziej znany pałac Dobrej. Pałac w Dobrej od wielu lat remontowany przez pana Jopka i to był ich pałac wiodący. Z racji tego, że pałac w Rozkochowie był tym pałacem podrzędnym, on przez wiele lat nie był inwestowany. Dlatego ta jego bryła jest całkowicie niezmieniona od osiemnastego wieku, tak prawdę mówiąc. I jako jeden z nielicznych pałaców na Śląsku, który nie podległ takiemu, takiej modzie, która, której uległ pałac w Dobrej, pałac w Mosznej, czyli temu neogotykowi takiemu, temu stylowi, który zapanował w dziewiętnastym wieku.
Ten balkon z tyłu to był dołożony? Właśnie, czy to nie jest taki element właśnie takiej wariacji ty, ty, stylowej troszeczkę?
A, no, no widzę, masz oko, masz oko. Balkon, balkon jest całkowicie niesymetryczny. Pałac jest całkowicie symetryczny, ale ten, ten balkon jest nies- tak jest, niesymetryczny.
No właśnie, zabolało mnie w oko, dlatego pytam, skąd się to wzięło.
Prawdopodobnie jest to wymysł jednego z właścicieli wcześniejszych pałaców. Jest to balkon wybudowany prawdopodobnie na przełomie I dwudziestego wieku, tylko dlatego, że któryś z właścicieli pałacu potrzebował mieć balkon.
Myślę, że widok z niego był na jakiś piękny drzewostan albo coś, co skłaniało kogoś, żeby...
Świetnie, za, e, tu doskonale widzimy, gdzie znajduje się balkon, tu widzimy jego fragment.
A, no tak. Czy to jest, to jest, to jest tutaj wzgórze, czy to jest tak ucięte?
Nie, to, to jest tylko pa park.
Płasko, płasko. Aha, okej.
Park y, Rozkochowski ma zaledwie szesnaście hektarów, także jest na co oglądać.
Aha. No czyli prawdopodobnie rzeczywiście miejsce bardzo sprzyjające do tego, żeby tam gdzieś może jakieś zadaszenie dodatkowe. Bardzo dziękuję za, za coś jeszcze możemy powiedzieć o nim?
Tak.
Jakieś zbiórki chcemy z...
Y, no przede wszystkim zapraszamy do nas do parku, do pałacu. Jesteśmy otwarci praktycznie w każdą niedzielę.
A.
U nas, y, no i oczywiście zapraszamy na naszą stronę facebookową. Z pewnością Państwo zna- znajdziecie, wpisując Pałac Rozkochów. Tam zobaczycie wszystkie nasze zapowiedzi imprez oraz to, co się w pałacu działo, jak również nasze odkrycia, które tam ciągle następują.
No nie wątpię, że... No. <laughs> Chodź na loda. Ale no to jak to będzie za, za pięć lat ktoś oglądał, to będzie fajnie wyglądało, co się działo.
Dzisiaj mi twój tato internet odetnie.
Nie, nie, co ty?